Hej wszystkim! Z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable i dzisiaj będziemy robić porządek w mojej szafie, ponieważ ostatnio narobiło się trochę tych wszystkich rzeczy, to stwierdziłam, że wejdziemy sobie, zobaczymy, co tam dokładnie mam e, i pogrupujemy to w jakiś taki specyficzny sposób, tak żeby wiedzieć co, gdzie, jak, bo ja naprawdę teraz totalnie nie ogarniam, co się dzieje, a ostatnio <laughs> doszło mi trochę Starcoinsów i stwierdziłam, że wiecie, jak coś będę dokupować, to potem nie będę mogła się ogarnąć, gdzie co jest i wolę mieć to po prostu wszystko tak ładnie pogrupowane, żeby wiedzieć co i jak. Ja w ogóle bardzo lubię porządek, także kto lubi porządek, łapeczka w górę, kto zostawia wszystko byle jak w S S O, to też koniecznie daj, napiszcie, dajcie znać, zobaczymy, ile nas jest, a tymczasem ja zapraszam Was do mojej stajni, lecimy z porządkami. To powinny być wiosenne, zim-, zimowe porządki. <laughs> Chodźcie. Jeśli mam być całkowicie szczera, to totalnie boję się tam wejść, wejść do tej szafy, znaczy wejść do szafy jak do Narni, e, otworzyć ją, bo po prostu tak dawno jakby nie otwierałam jej i nie robiłam tam porządku, że ja nawet nie <laughs> wiem, co się kryje w jej zakamarkach. I to będzie mega ciężki orzech do zgryzienia, powiem Wam szczerze, bo patrzcie, ja tutaj w ogóle muszę najpierw to wszystko poprzestawiać tutaj, żeby gdzieś jakoś, jakoś to chociaż poukładać, więc szybciutko sobie poprzesuwam to, co mam tu, czyli te, o, dokładnie. Tu już żadnego ogłowia nie ma. Dobra, to na razie chociaż. Wydaje mi się, że tu u konia jeszcze nie jest tak źle, jakby ta szafa właśnie z rzeczami dla konika. Nie, no to tutaj są owijasy i ochraniacze. To też bym chciała jakoś tak sobie pogrupować fajnie, czyli na przykład właśnie, że nie wiem, gdzieś tu będą ochraniacze tak od dołu, o, na przykład tutaj, a u góry będą owijki, więc od razu jak już tutaj jesteśmy, to możemy to zrobić, tak żeby nam się po prostu nie pomyliło. I teraz tak, tu mamy to, tu mamy tu, tu też są ochraniacze. Tu też są ochraniacze. Szkoda, że na tym koniu nie widać tych ochraniaczy. Ja muszę wziąć konia, na którym będzie to widać, bo będzie mi łatwiej. Także od razu jego rozbiorę. <gasps> Chodź, rozbierzemy cię, koniu. Wezmę to wszystko tutaj też. Także nasz koń będzie łysy, nie będzie miał na sobie nic, ale będziemy dzięki temu mogli sprawdzać, co tam jest i jak to wygląda, żeby w razie co sobie pogrupować. Może nie kolorystycznie, <laughs> no ale, ale jednak bym chciała to widzieć. Dobra, na jakim koniu? Na, na takim, o, będzie chyba dobrze widać. To chodź, idziemy, szybciutko ustawimy sobie konie. Mm, o nie! O nie, chodź, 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 koniu, chodź. Dobra, ustaw konie, tak, okej. Okej, więc mamy to, mamy konia e, Marwari, ale to nam na razie jest niepotrzebne. Potrzebujemy za to naszej szafy i inwentarza, żeby to wszystko jakoś tam wyglądało. Dobra, lecimy. Następna zakładka to są kokardeczki. Ja tutaj miałam to wszystko porobione tak, że to było kompletami. Jakby widzicie, tutaj też mam komplet zielony, tutaj mam jakieś, jakieś różowe odstępstwo, w ogóle nie wiem, po co te flo tutaj jest. To też raczej nie tu na razie. Do tego, czy to jest to samo? Czekajcie, tak, to jest chyba to samo. Muszę zobaczyć tak z bliska. To I to... Tak, to jest ten sam kolor, dobra. Czyli tu to jest takie pojedyncze, to też mam chyba tylko jedno, więc pojedyncze mogę sobie odłożyć gdzieś tu. Tu mam komplet, więc najpierw to idzie, później to idzie. Tutaj też mam komplecik, więc dobra. Tutaj mamy w ogóle jeden różowy kwiatek, tu mamy dwa różowe kwiatki. No i kurczę, szkoda, że tutaj jest takie pojedyncze. Musiałabym to chyba dokupić, żeby mi to jakoś tak lepiej wyglądało. Albo wiecie co, zostawię i najwyżej po prostu nie zrobię z tej drugiej strony. O, to tak bym musiała zostawić, że wiecie, tutaj od zadu, a tutaj od, od głowy. No bo tylko tak to widzę. Jakoś inaczej sobie tego nie wyobrażam. Dobra, mamy tutaj tak. Ym, jeszcze jedno o, gło- o głowie, co ja gadam? No nie, no mamy o głowie, patrzcie, jeszcze to jest. Dobra, czyli to wszystko też może sobie tutaj leżeć. Tutaj mamy siodło, więc te siodła też mogę tu odłożyć. Ja Wam powiem tak, siodeł grupować nie będę, bo to nie ma sensu, no bo jakby siodła wiadomo. Najgorzej będzie z ubraniami, więc ja na razie <laughs> zostaję tu. Tu mamy te ochraniacze i owijki, tu mamy torby na zwierzaczki, których tutaj już nie mam. O, tu są flo wszystkie. I nie wiem, wiecie co, może to gdzieś jako na głowę, że niby ozdoba, to może faktycznie zostawię tutaj, żeby tego nie szukać później nigdzie. E, tutaj co my mamy jeszcze? No chyba nic takiego. O, tutaj jeszcze. Tu są flo, patrzcie, widzicie? To jednak trzeba je zabrać stamtąd. <laughs> Bo zajmują niepotrzebnie całkowicie tą jedną tą kartę. O nie, zostań, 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 chodź tu. Dobra, to to sobie przegrupujemy tutaj. Gdzie to było? Na ostatniej, dokładnie tak. A co jest? Wstążka. Wygrać Mistrzostwa Baronowej. A, faktycznie, coś było, coś było. Um, Baronowej. W ogóle może byśmy zrobili tak, że ja na przykład zostawię sobie jedną wolną kartę i zrobimy tak, że będzie na przykład pierwsze, drugie, trzecie miejsce za Mistrzostwa Moorland, pierwsze, drugie, trzecie miejsce za Mistrzostwa Fortu Pinta, Srebrnej Polany i tak dalej. Bo to by było też fajne jako pamiątka, żeby mieć każde flo, wiecie, z każdego miejsca. To by było mega, moim zdaniem, więc zobaczymy, czy się uda. Dobra, tu mamy porządek, tu mamy zwierzaczki, więc zwierzaczki mamy takie. Pokaż się tutaj. Mamy misia z walentynek, mamy konika, też walentynkowego, tu mamy kruka, tu mamy, co to jest? Pandoriańskie skarby, tu mamy ląża i za dziesięć, w sensie dziesiąte urodziny, za dziesięć. <laughs> A ta za dziesięć. Tutaj nic nie ma, mam nadzieję. Nie, no są zwierzaki. Czemu ty to robisz, Ata, w taki sposób dziwny? Dlaczego to było tam? To ja mam pomysł. Słuchajcie, tutaj będą same zwierzątka, a tam dalej będą ozdoby. Na zasadzie, wiecie, bo to też fajnie będzie pogrupowane. Dobra, więc mamy tak. Tylko, co to jest? Tego lisa? Ok, mamy lisa i kruka, a na drugiej karcie zrobimy sobie na przykład y, pluszaczki. Tu będą pluszaczki, o. Tutaj może być kwiatek, tutaj jakieś takie ozdoby. No i git, to mi się podoba, to jest dobrze pogrupowane teraz.
W przedmiotach jest wszystko i nic tak naprawdę. Wędkę muszę mieć, bo wędki no, będę używać, bo to jest potrzebne do zadań, także to jest mi potrzebne. Tutaj mamy żeton wiosenny, tutaj mamy żeton letni, gdzieś jeszcze pewnie będzie żeton zimowy. Tutaj te mamy te, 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 te lampiony, kawka jakaś, jakby... O, i nasz mebel. <laughs> Nieużywany nadal, w ogóle jakaś puszka to jest. Mebel, okej, puszka mebel. E, także stąd nic, okej. Lećmy w ubrania. I teraz z tym będzie mega ciężko. Ja sobie na razie to wszystko podkładam, żeby mieć tu więcej miejsca. Nie, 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 to nie, bo tutaj idziemy do spodni. I w ogóle mam tu spodnie z butami razem, co mi się mega nie podoba. Tutaj co są? Rękawiczki. Rękawiczki też muszę przesunąć dalej o jedno. E, co to jest? <laughs> Skąd to wiadro się tam wzięło? Karma dla kur... Jakby... Skąd? A ta skąd ty to masz? Wyrzuć to! To jest ci niepotrzebne. Ehm, dobra, tu jakieś kolczyki, tutaj w sumie nie wiadomo co, już nic nie ma. Dobra, więc tak. E, to będzie ciężkie, ale zrobimy to. Mm, najpierw wywaliłabym stąd wszystkie buty. Wywalmy stąd wszystkie buty i zróbmy może czystkę, czy będziemy któreś używać, czy nie, bo może jeżeli nie potrzebujemy, no nie wiem, tych czerwonych to ja raczej no nigdy nie ubiorę. Buty Avalona do joggingu. I don't know, I don't know. Tych zielonych pewnie też nie ubiorę. Albo wiecie co, zostawię, niech są. Może się kiedyś do jakiego cosplayu przydadzą. Kto wie, kto wie, więc zostawmy je. I teraz tak, jak już mamy tu wszystko przeniesione, to teraz mogłabym sobie zająć tą kartę na buty i te rękawiczki później przenieść po prostu dalej. Także lecimy. I teraz tak, tu będą buty z niskim takim tym. Nie będą to te wysokie sztyblety, tylko sztylpy, sztyblety. Matko Bosko, już tak dawno w stajni nie byłam, że nie pamiętam. Jak wy pamiętacie, <laughs> to przypomnijcie mi. Naprawdę, masakra się zapomniało. Jakbyście w ogóle słyszeli jakieś dziwne odgłosy w tle, to koszatniczki sobie tam biegają po klatce i świrują, więc no, to je słychać. Okej. To tak, tutaj to, tutaj to. Nie wiem, kurczę, te kowbojskie, no to chyba też tutaj, co? Bo też nie są takie mega, mega wysokie. Albo w ogóle na kowbojskie na przykład osobno, o tu. I na przykład adidasy też osobno, to też są w ogóle jakieś dziwne. To też nie są takie typowe do jazdy konnej. To są chyba mega typowo do jazdy, co? To, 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 to w sumie też. I to też. No dobra, to te zostawmy, te są nie, nie do jazdy, że tak powiem. Tu mamy te mega długie. I to możemy zostawić. I teraz zróbmy sobie z rękawiczkami kartę. Także wszystkie je też tutaj poprzestawiam, żeby było. Okej.
Mamy to. Dobra, i teraz tak, yy, jeszcze raz, zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj mamy koszulki i tak dalej. Następna karta to spodnie. I spodni też na razie nie będę przekładać, niech to sobie jest tak, jak jest. Zanim ja to zapełnię, to na pewno minie trochę czasu, zresztą to też, chociaż to podejrzewam zapełni się dużo, dużo szybciej i mogłam sobie po prostu dwie karty zostawić, a ale to najwyżej będziemy robić porządek jeszcze raz. Tu mamy czapki i tak dalej. To jest niepotrzebnie w czapkach, bo to nie jest ozdoba na głowę. E, cała reszta chyba może zostać, jako tako mi się to podoba. Tu mamy ozdoby, więc to by mogło pójść... Wiecie co? Nie. Tutaj zrobimy sobie to na rękawiczki, bo tu będzie fajnie to pasowało, jak będziemy wybierać jakiś strój, właśnie żeby gdzieś tam po kolei móc sobie dopasować wszystko. No a takie pierdoły właśnie jak te maski, czy co tutaj jest, to mogą iść na sam koniec, no bo wiadomo, to się dopasowuje na samym końcu. Boże, się przestraszyłam, że to się nie nagrywa, Matko Bosko. Dobra, i tak jak mówiłam, teraz możemy sobie poustawiać wszystkie te takie pierdoły. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Dobra, czyli tu chyba wszystko mamy. Czekajcie. Eee, sprzęt, zwierzaki, przedmioty. Aha, bo tu w przedmiotach jeszcze są karty. Czy ja tu coś mam? Nic, pustka. Skąd ty masz tą organiczną karmę dla kur? Dlaczego ty ją trzymasz? Po co ci on? Fioletowy proszek motyla. Tymczasowo otacza... Chcę to sprawdzić. Chcę to sprawdzić. Proszę Państwa, to jest bonus dzisiejszego odcinka. W nagrodę za to, że tak ładnie posprzątaliśmy w szafie. Jestem dumna z nas. Eee, chwila, moment. Gdzie ja mam konia startowego? W ogóle jak on wygląda i... Nie wiem. Jasper, to jest chyba Jasper. Jasper, czy to ty? J- Jasper? Nie, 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 to nie ty. Czekaj, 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 czekaj. To, to jesteś ty? No bo to by było dziwne. Chwila, a... <laughs> Okej. Czy, czy jego tu nie ma po prostu? Czuję się oszukana? Jasper, gdzie ty jesteś? Nie, to nie jest on. To na bank nie jest on. To jest on. Dobra, zajmiemy za ciebie. No i gdzie? <laughs> A ta, ty deklu, co zrobiłaś? No ej, nie zmienił się ten koń. Jest obok Haflingera, a Haflinger gdzie był? Tam. Nie no jest, dobra, nie zauważyłam go. Boże, a to ale lamisz. Chodź, chodź zobaczymy. Chodź zobaczymy, czy ja mam jeszcze jakiś proszek. <laughs> Czy ja mam jeszcze jakiś proszek? Dobra, ustaw konie, żeby nam tam nie przeszkadzał. O, ale nam to będzie do naszego elfa pasować! Gdzie są te motyle? O, są! O, wow! Dobra, ja zapomniałam, że to tak działa. Tam pewnie miałam jeszcze jakieś inne prochy. <laughs> <laughs> Jak chcecie, żebyśmy je sprawdzili na jakimś odcinku, to też koniecznie dajcie znać, bo co powiem wam, że ja cię kręcę, zapomniałam o tym. Naprawdę, totalnie o tym zapomniałam. Ale słodko! Szkoda, że tak do góry to leci. Że tego tak, wiecie, nie ma niżej troszeczkę. No. Jejku, otoczony motylkami. Jak słodko! Te motylki... A, no nie, no zoomuje się, dobra. Wow! Ale słodziaśnie. Dobra, dobra, misiaczki. Jakby to by było na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapeczkach, komentarzach i subskrypcjach. Ja was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam i zachęcam również do zrobienia porządków w szafie. Trzymajcie się, do następnego i cześć!